Tematem tygodnia w numerze trzydziestym dziewiątym Piłki Nożnej jest analizowany przez Zbigniewa Muchę znakomity start ligowy Górnika Zabrze. Jaromir Kruk odpytał Fatosa Bekiraja z Wisły Kraków. Przemek Pawlak rozmawiał z trenerem Podbeskidzia Bielsko-Biała Krzysztofem Brede. Paweł Gołaszewski o debiucie Czesława Michniewicza w Legii Warszawa. Konrad Witkowski o tym, jak trudno przebić się w kraju młodym polskim piłkarzom po powrocie z zagranicznych akademii piłkarskich. Michał Zachodny zajął się finansowymi kłopotami futbolu na Wyspach Brytyjskich. Tomek Lipiński o transferowych przygodach Arkadiusza Milika. Leszek Orłowski pisze o napastnikach Atletico Madryt. Maciej Iwanow napisał o derbach Dolnej Saksonii, Hannover dziewięćdziesiąt sześć, Eintracht Braunschweig. Ja zająłem się nowym selekcjonerem reprezentacji Holandii, Frankiem de Boerem. Jak zwykle ciekawe felietony Romana Kołtonia, Ryszarda Niemca, Two Angry Men, Leszka Orłowskiego. Drużyną na życzenie jest Urugwaj, który wygrał mały mundial w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Zapraszamy do punktów sprzedaży prasy w całym kraju oraz na naszą aplikację mobilną.